Hej, słuchajcie, jest godzina dwudziesta pierwsza. Hej, niestety, to jest Zakopane, centrum polskiej turystyki. Ta ulica jest, no naprawdę, no na Szerokiej w Toruniu jest trzy razy więcej ludzi niż tutaj. O tej godzinie. To jest jakaś tragedia, ja nie wiem. Byłem tutaj e, chyba z piętnaście lat temu. Nie, no wcześniej. E, znaczy później. Natomiast było to zupełnie inaczej. Dlaczego tutaj teraz jestem i co wam chcę pokazać? Słuchajcie, otóż młodzi stwierdzili, że tutaj w okolicznej knajpie jest najlepsza i największa golonka w ogóle. <laughs> I właśnie zaraz wchodzę, ja absolutnie nie cierpię po prostu golonki, ale zamierzam spróbować. Oni na pewno sobie zamówią. Ja tylko spróbuję. Eee, karczma nazywa się Karczma Po Zbóju i to podobno tutaj właśnie jest ta potężna golonka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, nie wiem, czy to widzicie. To, po co tutaj przyszliśmy, właściwie to nie ja. Nazywa się tak, Wielgo golonka z chrupiącą skórką. I to kosztuje czterdzieści trzy złote, czyli dokładnie tyle, ile pół świniaka. Oprócz tego yy, ciekawi mnie jedno danie. Nazywa się to grillowane cycki w bocku z, piecar, z pieczarkami. Dosyć ciekawie <laughs> brzmi. Aczkolwiek golonka jak przyjdzie, to to zobaczycie. Wygląda to niby tak. Już mi się nie podoba, no ale dobra, spróbuję jak, jak to już przyjdzie. E, słuchajcie, to co tutaj widzicie, to zamówiliśmy i ta, ta golonka wygląda dokładnie tak. E, wygląda bardzo źle. Ja może tego spróbuję, ale naprawdę, no coś tragicznego. Jak widzicie, ma, macie nawet obraz trzy D teraz zupełny, ponieważ jest to <laughs> obracana. W każdym razie jak spróbuję, to wam powiem, czy w ogóle to polecam, ale wygląda nieciekawie, to już wam mówię, wygląda nieciekawie. Słuchajcie, ukrojone wygląda tak, czyli jednak trochę mięsiwa w tym jest. Natomiast to, co jest na zewnątrz, ta skórka naprawdę nie wygląda apetycznie, mimo to, że właśnie panna młoda spory kawał tego zjadła. Poważnie. Takie kawały sobie właśnie tutaj <laughs> serwują. A ja skromnie, czyli schabik, słuchajcie, najprostsza rzecz i coś zielonego. Nie wiem, skąd to jest wyciągnięte, ale nie wygląda smakowicie. Dobra, słuchajcie, e, opuściliśmy karczmę po zbóju, więc teraz Pokażę wam, <laughs> jak to wyglądają krupówki, chociaż już było to poprzednio. Werdykt. No cóż. Słuchajcie, od razu powiem, że tak, werdykt jest, werdykt jest od gościa, który nie cierpi golonki. I to, co przyszło, <laughs> wyglądało dla mnie bardzo nieapetycznie. E, ta skórka przypieczona <laughs> to było normalnie tragedia. <laughs> Także golon... mięsko w środku było ok, no ale jak to mięsko w środku, prawda? Natomiast ta dwójka, która idzie tutaj przede mną, opędzlowali całą tą golonkę. To ta golonka ważyła <laughs> chyba, kurde, z kilogram. Także, słuchajcie, nie jest wesoło. Ja zamówiłem sobie coś, co nazywało się schab. Polędwiczki schabowe chyba w sosie kurkowym. I sos kurkowy rzeczywiście był dobry. Polędwiczki schabowe były troszeczkę łykowate, tak jakby, także mm, niezbyt dobre, powiedzmy. Ale spokojnie szło zjeść. No może cena dwadzieścia pięć złotych za takie coś, to kurki tam były może dwie. W każdym razie e, karczma po zbóju, czy tam przy zbóju. Jeżeli ktoś lubi taką golonkę, no to e, nie wątpię, że to jest niesamowity rarytas, natomiast ja spróbowałem tej skórki i nigdy w życiu już tego nie zjem, no chyba żebym przymierał głodem. E, do tego, co tam jeszcze było. Frytki, jak to frytki, nie chciałem, nazywa się to grule piecone. <laughs> No i te grule były całkiem niezłe. E, dodatkowo zestaw surówek. Surówki były suche niesamowicie. Gdyby tam nie było surówki z buraczków, która była, wiadomo jak to surówka z buraczków. Naprawdę bardzo takie <laughs> suche. E, rachunek chyba tam, nie wiem, z pięćdziesiąt złotych. No cóż, powiem wam tak na dwa razy. Czy wam polecam? Jeżeli ktoś lubi tą golonę, jak najbardziej. czterdzieści dwa złote. Natomiast jak ktoś niezbyt lubi, to odradzam zamawianie, naprawdę. Eee, no dobra, idziemy spać, bo dzisiaj <laughs> zmusiłem młodych do obejścia w sukni <laughs> ślubnej i w garniturze. Pan młody oczywiście, właściwie to we fraku. <laughs> Całe morskie oko dookoła po tych kamieniach. Także narzekają na nogi, <laughs> na uda, na mięsie, nie te piszczelowe. Ja zresztą też. Gruby człowiek nieprzystosowany jest do takiego <laughs> czegoś. Eee, no cóż, to był krótki materiał o golonce. Eee, zostajemy jeszcze tu dwa albo trzy dni, zobaczymy. Coś tam jeszcze wam nakręcę na pewno. Może coś z krupówek.
Eee, a na razie to wszystko. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia.